Co mam robić?
Oglądać.
Co?
Oglądać.
Oglądać? No ale ja przecież się strasznie boję. To wygląda tragicznie.
Czemu?
No drastycznie, no to jest okropne.
Czemu?
No może ty się nie widzisz, ale to jest przecież to ino wpadnąć i, i połamać ręce, nogi i kręgosłup.
Babciu. No patrzcie.
Nie, o już, już widzę.
Patrz, mam wszystko.
No, tu na to spinać się, jeszcze tu szczelać. Jezus Maryja. W pachu.
Widzisz?
Brawo, brawo, ale ostatni raz ja już ja nie chcę. Ja powiem mamusi, żeby, żeby tego nie robiła.
Czemu?